A zobacz, a ja z gipsów też takie rzeczy odlewałem.
A, tak, widziałam, no. To wcześniej sobie y, zrobiłeś formę drewnianą, silikon i odlał.
Tak, tak. Dokładnie.
Siadaj, nie szeleść.
Ja szukam w telefonie inform...
Co?
Siadaj, nie szeleść.
Ja szukam w telefonie...
Chyba że opiszesz, czym tam szeleścisz.
Powiem ci, nie chcę ci mówić, ale to jest
Ach, bo już nagrywamy, tak?
Oczywiście,
Rybacki Park
Witamy się.
cały czas.
Krajobrazowy i nie wolno kamieni wynosić.
Ja szukam w telefonie informacji, którą chciałem tu artyście pokazać o swoich pracach w bambusie i nie przez przypadek wpadł mi, wpadła mi rymówka, którą napisałem rok temu na okoliczność odejścia mojej mamy. I pozwolę sobie zacytować chociaż fragment. Ku mamie. I pytamy cię, Lodziu i mamo, a co dla nas z ciebie wynika? Czy miłość przez życie cię wiodła, czy czasem tylko życiowa technika? Maryjna Częstochowa i świętej Barbary okolice, to one wymalowały słowiańskie twe lice, kształtowały ci polskiego ducha i stąd ta katolicka w tobie moc bucha. Po pięciu zniewolonych latach wojennych do Kowar pod Śnieżką przydział dostałaś. Tutaj nas powiłaś, niańczyłaś, wychowałaś, a światu do szlifu i na pociechę przekazałaś. Przez nasze błogie lata dziecięce mieliśmy na życie spojrzenie dziecięce, cielęce. Aż w końcu padły te słowa: wychodźcie do ludzi po rozum, a do matki po koszulę. Wspominamy dziś z aprobatą rozumnie i czule. Trzy nacje poznałaś, od żadnej krzywd nie doznałaś. Jaka jest twa miłość do ludzi i świata, taka też była odbierana zapłata. Wspólnie z Michałem, z ojcem, Danmark wymarzyłaś, a po jego odejściu marzenia ziściłaś. Niestety duńskie chaty kiełbasami niegrodzone, musiałaś rękawy zakasać, często plecy zgarbione. Dziewięć i pół dekad, jak się urodziłaś, wiele się radowałaś i wiele trudziłaś. Powiadają, żeś ostatkiej starej generacji będziemy cię naśladować, niech nie mają racji. To w rocznicę śmierci mojej mamy. Dziękuję.
Bardzo dobrze.
Mm.
A nie powiedzieliśmy, gdzie się znajdujemy, tak?
Piękne.
Może znajdujemy się w willi Wernera Pietrzyka, w willi z basenem, czy jeszcze nie ma basenu?
<laughs> I <laughs> rozpoczęte.
No jest tam basen. Czap, czapla pilnuje basenu.
Jest basen, tylko bez pielęgniarki.
Tak.
A, <laughs> okej.
No właśnie, bo ty się tam ciągle chowasz.
No ale o czym byśmy opowiadali? Chcieliśmy opowiedzieć, tu koleżanka nam opowiedziała piękną yy, przypowieść, skąd powstało najczęściej używane przekleństwo w męskich, w męskich ustach, które słyszę też i za granicą, tak zwane unmamać.
Chodź.
Na wszystkich budowach, gdzie tylko chcemy rozpoznać, kto tam pracuje, wystarczy chwilę przystanąć i już wiem, że to moi rodacy, Polacy.
Ja założę okulary i tytuł dzisiejszej audycji, którą teraz nagrywamy, dzisiaj kurwa trzeba mówić jak dzień dobry i zaraz wyjaśnimy, dlaczego tak się dzieje.
Tak? To ja, to wszyscy okulary zapo...
Koleżanka nam teraz wyjaśni, entymologię chyba się nazywa powstania tego przekleństwa.
Tak.
E, Chodzi o to, że tak, tak jak ze wszystkim, wszystko, wszystko jest e, odwrócone po to, żebyśmy nie korzystali z, z mocy i dobrodziejstw. E, I to zarówno natury, jak i, jak i y, siły przekazu informacji połączonej z dźwiękiem, z wibracją. Otóż y, słowiańskie ludy, y, nasi przodkowie, wstając rano o wschodzie słońca, razem, razem z wtedy, kiedy pieje kogut, y, wysyłali błogosławieństwo, które brzmiało kur, war, mać. Kur od koguta, war od słońca, wtedy, kiedy słońce wstaje, a mać łączyli się z Matką Ziemią. I to już było błogosławieństwo na cały dzień. E, z- Temu nadano negatywne znaczenie, takie, że nawet nie, nie wypada i źle świadczy, jak ktoś używa tych słów, właśnie po to, żeby ograniczyć, ograniczyć siłę przekazu tego e, błogosławieństwa. Kur, war, mać to jest błogosławieństwo całego dnia.
To ja się napiję pod ten kurwa mać. I bardzo dobrze to.
A powiedz tak, napijesz się.
I na przykład,
To ja się...
Co my pijemy?
ja jeszcze tylko powiem o orgii, przecież to jest takie piękne starosłowiańskie słowo. Orgia znaczy radość życia.
Też
No tak.
Dzisiaj z tego zmieniono, tak, ale po prostu to jest świętowanie radości życia.
zostało odwrócone, tak. E, Znaczenie.
Dzisiaj świadom tego, co powiedziała koleżanka, będzie łatwiej mi wypowiedzieć częstokroć kur, war, mać.
Kurwa mać. No, jakoś tak można sobie zaintonować.
Tak.
No, Robert zrobił to ekspresowo.
Kurwa mać.
No. To my tu powinniśmy pić z kryształów.
A nie dzień dobry jakieś tam.
Nie?
Ja jednak nie będę przeklinał.
Nie wiadomo skąd to przyszło.
<laughs>
Ja, ja.
No, kurwa mać to nie przekleństwo.
Ale to już jest, wiesz, już nauczyłeś się do tego miękkiego, krótszego i już jest niewygodniej, tak? Bo już tak zaprogramowali nas.
No tak.
Mhm.
Ale trzeba powrócić do tego.
Ale pijemy wodę.
No, wiemy, jaką słowa mają moc, także...
No tak.
Cięcie, następna audycja.
No bo jak, jak to rozumieć, bo niejednokrotnie kobiety się tak, takim mianem określa.
No i jak wtedy rozumiecie?
A jak wtedy rozumieć, dlaczego, dlaczego mówi się kurwa na kobiety? Dlatego, że y, to było jeszcze za czasów y, tych takich chrystusowych. Kobietę jak złapano na nierządzie, to ją, to jej skrzywiano kręgosłup, a z łaciny bodajże kurwa to jest zakręt, czyli krzywa. Przy skrzywionym kręgosłupie, no te, te kobiety się nazywało kurwami, tak?
A. Mhm.
Kurwa, z łacina zakręt, a one miały krzywione kręgosłupy po to, żeby się wyróżniały.
Proszę bardzo.
To było potępienie i, i, i to było wstydliwe, tak?
A nie żeby były atrakcyjniejsze.
Nie, żeby były atrakcyjniejsze, tylko to była kara. Złapana na nierządzie, skrzywiano kręgosłup i każdy już wiedział, że, że czym, za co ma ten krzywy kręgosłup.
No i nie musiał gdzieś szukać, tylko od razu widział, nie?
Tak, etymologia słów jest bardzo ciekawa.
Tak.
Miał już pod ręką.
Tak jak niektórzy mówią, nie chcę cię, broń Boże, obrazić, że kobieta pochodzi od kobyły. Słowo.
No właśnie, tak.
I jest to w tym, niestety, nie wiem dlaczego tak jest, no ale tak mówią.
No ale widzisz, tam w Indiach, tak, krowa jest święta, tak? Czyli...
Hmm.
No, czyli kobieta jest święta, tak jak...
No tak.
No.
Tylko...
Tak jak męczennik.
To jest
Męczennik, rozumiemy, kto to jest męczennik, ale w starogreckim męczennik oznaczał świadka. Czyli, że on, ten, który był męczony, on był świadkiem czegoś, jakiegoś czegoś wielkiego, nie, niepoznawalnego, niedotykalnego.
Mhm.
To, to zrób teraz cięcie i, i zrobimy coś na radę jakąś, żeby coś.
A cięcie się robi cały czas. <laughs>
Ale jak, jak powiesz, to monter, montażysta po prostu będzie wiedział, gdzie ciąć.
To na kilka audycji. Tak.
No tak.
No tak, i zaraz potem akcja będzie, tak?
Tak.
No tak.
A ja się mądraluję, bo mogę Państwu powiedzieć, że właśnie tymi ręcyma zrobiłem w osiemdziesiątym dziewiątym roku całą telewizję Kopernikus w Olsztynie. Czyli montaż, yy, czyli tak, tor wizji, tor fonii, tor grafiki, tor montażu, no i wszystkiego tego miksowania. Od Nikoli Grauzo dostaliśmy tylko nadajnik, a wszystko inne, cały sprzęt to był Janusza Gerszberga, mojego wspólnika, i mój. I z tego zrobiłem sam tą telewizję. Kolega się zajmował administracją, a ja zrobiłem całą stronę techniczną i wyemitowałem sygnał w dziewięćdziesiątym czwartym chyba, w dziewięćdziesiątym trzecim roku po wysokiej częstotliwości weter mieliśmy ogromne przygody z Państwową Agencją e, P A R, Państwowa Agencja Radio, Radiofonii się nazywa, nie wiem, nie pamiętam już skrótu. W każdym razie odcinali nam prąd, nie dawali nam nagrywać, nie dawali nam emisji. No było dużo przygód, opisałem to w swojej książce, którą niedługo wydam, z kulisy <clears throat> telewizji, telewizji Kopernikus.
To dlatego, jak tam psuli z tym Z radiem Szyki, no to dlatego zacząłeś wydawać gazetę. Czy to było równolegle?
Nie, nie. Gazetę zacząłem wydawać dlatego, że już zmęczyła mnie y, praca w telewizji, ponieważ za dużo miałem technicznych osób, trzynaście osób, które musiałem poganiać, dozorować, nadzorować i to było uciążliwe i było wbrew moim y, powołaniom do działań twórczych, a nie do nadzoru. I nadzór nad tym zostawiłem później komu innemu, a sam podjąłem się reaktywowania tytułu, yy, tytułu Życie Olsztyńskie wspólnie jeszcze z Tomaszem Wołkiem, i, który wydawał, był redaktorem naczelnym Życia Warszawy, a też grupa Nikoli Grauzo odkupiła Życie Warszawy od, od kogoś tam i byli właścicielem. No i później wydawałem Życie Olsztyńskie, tygodnik przez czterdzieści cztery tygodnie samodzielnie go tworzyłem, wlewałem w techniki komputerowe, w Quark Express, tak się nazywał program do składania na Macintoshach w Warszawie, w Życiu Warszawy. No i też była niesamowita przygoda, wydawałem to, dzieci mi rozpro, e, e, po mieście roznosiły te gazety. Nakład był od trzech i pół do pięciu tysięcy egzemplarzy i przez czterdzieści cztery tygodnie wydawałem tą gazetę.
A gdzie była redakcja przy kinie Femina?
War- Redakcja była w telewizji na ulicy Cichej, a to było filia
Bo mój kolega wydawał Życie Warszawy.
czterdzieści cztery tygodnie.
Życie Warsza- Życie Olsztyńskie było filią Życia Warszawy. Było Życie Olsztyńskie, Życie Radomskie chyba i Życie Częstochowy. To były trzy tytuły i Życie Olsztyńskie w sześćdziesiątym ósmym roku komuniści to
Może my zaczniemy wydawać Życie Kowar.
Mhm.
za,
Tak.
Już jest kurier Kowarski.
zamrozili i później
No tak, ale...
Ale to jest propaganda.
myśmy to reaktywowali, ale opowiadam o, o tych takich,
No.
Mhm.
na, odpowiadam koledze na pytania, dlaczego, bo są ludzie od tworzenia i ludzie później od kontynuacji i od nadzoru.
No właśnie.
I nie można od tych, którzy tworzą, wymagać później, bo staje się to rutyną i zaczyna być nudne i inwentyka, twórczość zostaje zaprzepaszczona.
Tak. Tak.
I trzeba zostawić ludzi do tworzenia, do kreacji,
Tak?
I tych, którzy się później...
a innych przeznaczyć ludzi do nadzorowania i do kontynuowania tego, co ktoś stworzył.
Tak.
Zresztą w twórczości jest tak, że ja się posługuję często, cytuję fragment amerykańskiej pieśni, że historię tworzą sami głupcy, bo mądry bałby się tego, więc jeśli chcesz przejść do historii, to zrób coś głupiego. I wtedy będziesz twórcą, będziesz tworzył, będziesz stworzył nowe, odkrywać nieznane, tworzyć nowe. Chcę, aby wyzwanie to było podstawowe, lecz do tego potrzeba dystansu, spokoju, reinkarnacja doczesna na obczyźnie w znoju. Przez polskie piargi, przez duńskie asfalty, jakże koleżanko wycenić, ile człowiek warty? Odwieczne pytanie, wiedzieć czy mieć?
Może wyśledzą. Janusz chwilowo duński śledź. Taką rymówkę napisałem na okoliczność przyjazdu do Kopenhagi, kiedy zdecydowałem się e, przyjechać pomóc mojej dziewięćdziesięcio już letniej mamie e, w Kopenhadze, ale doznałem dużych odkryć w sensie rozwoju duchowego, w sensie e, twórczości, bo poznałem też trud e, pracy na obczyźnie. Poznałem przez relację pracy mojej mamy, która tam pracowała też kilkanaście lat, czy kilkadziesiąt, żyła tam trzydzieści czterdzieści lat blisko. Ale ja również podejmowałem się ciężkich zadań fizycznych, których nigdy w Polsce nie wykonywałem, jak praca w ogrodzie po jedenaście godzin dziennie, kiedy wsiadając do samochodu myślałem, że zepsuł się i na ssaniu jechałem sześć kilometrów przez las, bo naciskałem na gaz, a nie wiedziałem, że naciskam. Tak byłem osłabiony z tej pracy jedenastogodzinnej w ziemi. Także pracowałem u, u, u takiego pana, który miał duży ogród. Pracowałem w wielu, wielu ciężkich pracach, gdzie pot po plecach mi spływał, ale to było ciężkie doświadczenie, które pozwoliło mi dzisiaj, dzisiaj docenić, docenić trud fizycznej pracy.
Ale w kostnicy i zakładzie pogrzebowym nie pracowałeś.
Ale wszystko być może przede mną. W tej lub w przyszłej inkarnacji.
E, no tak.
Że tutaj mówiąc o, o pracy, też wspomniałeś o, o godzinach. E, ważne jest to, jaką pracę wykonujesz. Jeśli, jeśli wykonujesz pracę swoją i, i jest to praca związana z pasją, z tym, co, co czujesz, możesz pracować ciągle. I ja tutaj chciałam wspomnieć o tym, tak, to już jest kolejny filmik, gdzie mówię, że tak zajmuję się sztuką od kilkunastu lat, rzeźbię i mój rekord pracy non-stop to jest trzydzieści osiem godzin. De facto pobiłam rekord swojego ojca, który wtedy, kiedy byłam malutka, wyjechał do Stanów po to, żeby zarobić na rodzinę, tuż po studiach. I jego rekordem, tylko że on wtedy pracował faktycznie, żeby zarobić na, na rodzinę, a jego rekord to było trzydzieści sześć godzin. Ja go pobiłam o dwie godziny, trzydzieści osiem godzin pracy non-stop, tylko że to jest praca i czynności, które, które ja kocham, czuję. To jest moja pasja, tworzenie, sztuka i nie czuję się wtedy zmęczenia. Po prostu człowiek ma takie możliwości i odkrywa w sobie taki, taki potencjał siły, że no, wyłącza całkowicie zmysły odczuwania, wchodzi na ten taki wyższy poziom.
Czy tak jest, jeżeli chodzi o rzeźbienie?
Zresztą
Yy, dokładnie tak jest.
Ile?
Tylko że niektórzy jeszcze do tego są leniwi.
No tak.
Znaczy ja sobie wspominam lata, kiedy y, właśnie byłem młodszy, no to, to tak wyglądało, że, że człowiek się zapominał, y, tak jakby, te, tak jakby był poza czasem i, i
Jaki twój rekord mógł być? Ile, ile można tak tymi dłutami? A ile godzin tak można tymi dłutami kuć? Bo to ciężka, fizyczna jednak praca w drewnie.
powiem ci, że ja sobie tak nigdy nie mierzyłem y, czasu, ale no, jeżeli na przykład y, robi się rzeźbę plenerową, czyli na przykład taką, która ma trzy metry i trzeba przez cały dzień y, stukać takim młotkiem y, w te, w te dłuta dwukilowym, no to przychodzi taki czas, że człowiek y, no, zaczyna mieć dosyć.
<laughs> Dlatego ja mam taką radę dla siebie, że kiedy mnie męczy jedna pasja, to wokół siebie mam następną, tak. która jest w przeciwnym, pracują inne mięśnie, inne części ciała. Niech to będzie na przykład pasja gotowania. I jeżeli w jednym pomieszczeniu mam pracownię i mam kuchnię i mam sypialnię, to, to naprawdę mogę zmieniać pasję i pracować non-stop. Ona mnie nie nuży i nie męczy. Kiedyś mi zadał kolega, który idzie w kierunku tak, powiedzmy to duchowości i rozwoju i mówi, no jeszcze brakuje mi pasji. Ja mówi, mówi Janusz, jakby tu jakąś pasję znaleźć. Ja mówię, zacznij robić cokolwiek, ale zacznij je to kochać. To, co robisz, cokolwiek, zacznij to kochać i to ci się przekształci w pasję. I wówczas będziesz miał jedną pasję, znajdziesz drugą, znajdziesz trzecią i tak się zrodzi pasja. Ale każda pasja wynika z pracy. Ona nie wynika z leżenia, chyba że jest się scenarzystą, na przykład y, pisze się scenariusze filmów i tak dalej, no to wtedy pozycja horyzontalna jest dobra do myślenia, żeby ją później y, napisać. Y, ja zajmując się bambusem, zajmowałem się osiem lat i, i miałem dużą pracownię i dłubałem w tym bambusie w nieznanej, nieznanej materii dla wielu rzeźbiarzy, bo rzeźbiarze nie rozumieją, że bambus y, to jest trawa, to jest tylko osłonka, ona nie ma wnętrza, ona nie ma środka i to jest tylko skorupa i w tej skorupie trzeba pracować. I napisałem nawet taką rymówkę na cześć bambusa, nie w całej, nie w całości ją powiem, bo już uleciało mi z pamięci. Dzieża. Napisałem tytuł, tytuł tej rymówki. Siedząc w kucki w dzieży mej, widząc bambo w krasie swej, patrzę, dumam, odgaduję, co ukryte w trawie tej. Co natura skryła tam, ja odgadnąć za cel mam. Jak już dojrzę piękno to, to wyciągam na świat, bo, bo pokazać mam zadanie, co tam w trawie piszczy, drogi panie.
Widzom ciśnie się pytanie, czy nie prostsze wyredzanie świątka w lipie, czy Madonny w cisie, jakże Janusz chciał o cisie. Bambus obcy mej kulturze. Skojarzenia dłuże, dłubiesz w dziurze. Jakże trudne to zadanie dłubać w dziurze, drogi panie. To tyle, bo reszty nie pamiętam.
No pięknie.
Ale to też właśnie a propos pasji, bo praca w tym bambusie to była wielkim, wielkim wyzwaniem artystycznym dla mnie, twórczym, żeby poznać tą trawę, żeby sprowadzać bambus z Birmy, żeby go tam praktycznie to go musiałem w Birmie ukraść, bo to dobro narodowe, z Birmy przetransportować to do Wietnamu, z Wietnamie zapakować w kontenery i przysłać do mnie do Wrocławia i ja dopiero miałem materiał, który musiałem dwa lata wysezonować w ciepłym pomieszczeniu, musiał popękać we wszystkich kierunkach, jakie mógł i dopiero tak wysuszony bambus dopiero po dwóch latach mogłem brać do obróbki. Czyli każdy, na każdy, każde dzieło lampy czy kwietnik musiałem czekać około dwóch lat, żeby nadawał się w ogóle do pracy. Bo on był spękany, nawet pomagałem mu pękać w różnych kierunkach, zależnie od tego, co chciałem uzyskać. I później musiałem inkrustować, intarsjować ten bambus i dopiero go szpachlować, obrabiać, szlifować, wygładzać. I z bambusa dwadzieścia pięć centymetrów średnicy robiłem maksymalnie trzydzieści pięć centymetrów średnicy bambus. Tworzyłem swój bambus, nową średnicę, trzydzieści pięć centymetrów.
No.
Jedno mam takie dzieło, z dwudziestu pięciu zrobiłem trzydzieści pięć.
Na żywo.
Pięknie.
Taką średnicę zrobiłem bambusa i zrobiłem kwietnik.
A tak, bo my tutaj jeszcze dodatkowo to leci też na żywo, na Facebooka.
No. Tak, mamy na żywo.
Oprócz tego, że nagrywamy i tak sobie faluje, możemy sobie, wydaje nam się, że możemy być pod wodą.
A ja myślałem, że faluje z innego powodu.
Tak. Bo gdyby, gdyby nie to, że tam koszą trawnik z boku, łąkę, to byśmy słyszeli tu strumień, co za nami
A to też, tak.
Tak,
No tak.
jest.
za nami mamy.
I pod wodą.
Tak.
Ale a propos wody właśnie, bo mam tutaj wodę, może coś powiesz. I ona działa też na pęcherz.
A, to też.
Zaraz muszę to przerwać, nagrywanie na żywo i muszę udać się opróżnić.
Działa, dzia-, dzia-, działa, bo to jest tą wodę, którą, którą ty tutaj masz, to jest woda, y, z tego słoja, który przyniosłam wczoraj do ciebie, tak?
Tak.
Stąd spuszczałeś. No to ja mam tutaj taką buteleczkę. Co, y, co w tym mamy? Y, mamy minerały, które oczyszczają wodę i to jest, y, szungit, ma takie właściwości. Mamy krzemień, y, który oddaje krzem do wody, przewodnictwo informacyjne ma bardzo duży krzem. Kryształ górski, który strukturyzuje wodę, bursztyn, ujemna jonizacja i turmalin ujemna jonizacja. Ametyst też tutaj umieściłam i pałeczkę, taką szklaną pałeczkę, ja ją wyciągnę, może mi się uda, a może nie wiem, jak przybliżysz kamerkę, to będzie widać, co tam jest.
No to
To tam by trzeba.
Jest szklana pałka.
Tam.
wyciągnę.
Pokażesz, Michał, z bliska?
Do kamery?
Do kamery. Ja ją sobie umieszczam w butelce i już Wam mówię, w jakim celu.
A ty kontynuuj.
Otóż ta szklana pałeczka y, emituje pole zimnej plazmy, energię pioruna kulistego i z tej wody już oczyszczonej, strukturyzowanej, molekularnie oczyszczonej też informacyjnie, robi nam wodę plazmową, tak zwaną wodę żywą. Co to jest woda żywa? To jest, to jest woda, która spełnia wszystkie funkcje w organizmie, jakie powinna spełniać, czyli transport niezbędnych, niezbędnych substancji i, i odżywczych i oczyszczanie organizmu. Jeśli mamy do czynienia z wodą niestrukturyzowaną, czyli taką wodą, z którą, którą nam z, raczą z, z kranów, wodą zanieczyszczoną, nie ma możliwości takiej, żeby woda niestrukturyzowana przenikła do naszych komórek wewnątrz. Spełnia swojej funkcji, nie, nie spełnia swojej funkcji i transportu, i oczyszczania, jest zanieczyszczona też informacyjnie. Tak naprawdę to, co leci z kranów, to jest jakaś nie wiadomo pochodna ciecz, a nie ta woda, którą powinniśmy spożywać. Dlatego tak ważne jest oczyszczanie tej wody. A jeszcze dodatkowo wytwarzanie wody wysokowibracyjnej, czyli tej wody plazmowej, gdzie wszystkie, wszystkie żyjątka, stworzonka, roślinność po poddaniu czy podlewaniu tą wodą plazmową okres wzrostu roślin jest kilkanaście razy przyspieszony. Te rośliny, te roślinki są zdrowsze. No jest sporo jakichś informacji, między innymi na YouTubie jest, między innymi Olek Polański mówi o, o wodzie plazmowej. Można też informacje znaleźć. Zdzisław Oszczęda wytwarza taką wodę plazmową. Zresztą w tej chwili, w najbliższy weekend spotykamy się na lawendowy bazar w, w Nantes, gdzie można pozyskać taką wodę.
Ale można też się zaopatrzyć u nas właśnie w te pałeczki, które są świetnym rozwiązaniem.
Tak, to już udało mi się wyciągnąć.
O, Michał wyciągnął.
To pokażę tu z bliska, jak to wygląda. A Sylwia opowie, co tam się dzieje w środku.
Co się dzieje w środku.
I co to robi.
Tu jest, tu jest, tu jest woda, tu jest gaz w czwartym, gaz w czwartym stopniu skupienia C O dwa wytwarzany technologią Keshe, który emituje właśnie pole zimnej plazmy i umieszczony właśnie w sąsiedztwie z wodą, albo najlepiej w butelce, ja ją sobie wożę, gdzieś tam noszę przy sobie, wytwarza to, to pole zimnej plazmy energię pioruna kulistego i robi nam tą taką zwaną wodę żywą, tą, którą powinniśmy pić, a nie to, co, co nam proponują z kranów, czy, a już nie daj Boże z plastikowych butelek, bo, bo to już, to już jest... Yy... O. To ja tyle o wodzie, a Robert gdzieś nam zniknął.
No bo powiedziałaś o tych, o wodzie na pęcherz i uciekł.
Ach, no działa, działa, oczyszcza organizm.
Tak. No tak.
Mhm.
Dobrze, tu będzie cięcie i Robert sobie tam to znajdzie zaraz.
Tu będzie cięcie.
A my sobie
.